Mieszkanie do remontu niektórzy mogą sprzedawać długimi miesiącami albo nawet latami. Część klientów sprzedających nawet sprzedaje o 30% taniej niż to mogliby sprzedać normalnie na rynku w cenie transakcyjnej. Z czego to wynika? Jak do tego dochodzi? Nazywam się Cezary Rancula, założyciel firmy Awentin Inwestycje, gdzie zamieniamy nieruchomości na pieniądze, a klientów w partnerów. I dzisiaj opowiem trochę trików na bazie doświadczenia, setek transakcji, w jaki sposób uniknąć błędów, kosztownych błędów i nie stracić, a zyskać na sprzedaży mieszkania do remontu. Zapraszam do wysłuchania. Dlaczego nieruchomości do remontu sprzedają się dużo dłużej lub w ogóle i z czego to wynika? Punkt pierwszy. Kupujący nie chcą robić remontów. Po prostu się ich boją lub są leniwi. W aktualnym świecie klient kupujący jest bardzo wygodny i nie ma co mu się dziwić. Nie chce mu się użerać z ekipami remontowymi i użerać się z panem Kaziem, który nie wiadomo, czy będzie dzisiaj pił, czy nie pił, czy zrobi to do umówionego terminu, czy też nie. Także też i z naszego doświadczenia budowlańcy są raczej nie najłatwiejszymi osobami do współpracy, no i też klient kupujący ich też unikają. Punkt drugi, koszty remontu. Są aktualnie bardzo wysokie i bardzo różne tak naprawdę. Część ekip remontowych może przyjść na Waszą nieruchomość i wycenić dla przykładu remont na 100 tysięcy złotych, a przychodzi inna jakaś ekipa i wycenia ten sam remont na 200 tysięcy złotych. No z czego to wynika, o co chodzi? Także ci klient kupujący jest troszkę niepewny co do tego, ile to będzie go faktycznie kosztować. No i ma racji, bo tak naprawdę nigdy szczegółowo nie wiadomo, ile końcowo się zapłaci. Cena ofertowa. Często klienci sprzedający wystawiają 1-2 tysiące z metra mniej niż podobne ceny ofertowe z okolicy mieszkań wykończonych bądź w podobnym standardzie. No i to jest niestety bardzo duży błąd. Dlaczego? Jak już wspomniałem, taki zwykły remont i mieszkanie do kompletnego remontu versus mieszkanie wykończone różni się cenowo o około, w zależności oczywiście od mieszkania, 30%. Dodatkowo nieruchomości, które są wystawiane na sprzedaż, są to też ceny ofertowe, więc warto wziąć to pod uwagę, że takim ofertowym czasami bardzo, <clears throat> bardzo duża jest różnica między tym, co klienci chcą, a co realnie uzyskują. My wystawiając taką nieruchomość do remontu, powiedzmy 2000 z metra mniej niż ta osoba, co wystawiła po remoncie, ale też w nierealnych oczekiwaniach, możemy czekać na kupujących do Bożego Narodzenia, ale za rok. Także warto to mocno urealnić i przez to niestety klienci czekają i czekają na sprzedaż. Czym tak naprawdę jest mieszkanie do remontu, jak to, <laughs> nazwijmy to, zdefiniować? Jest to nieruchomość, która wymaga gruntownych przebudów typu wyprucie instalacji elektrycznej, wymiana kaloryferów, okien, instalacji, burzenie ścian. Są to grube prace, które należy wykonać na nieruchomości i tego też się najbardziej obawiają klienci. No nie mówię tutaj o jakimś malowaniu, no bo to no niemalże w większości nieruchomości się robi, ale to nie stanowi jakiegoś wyzwania, ale te grubsze prace, o których wspomniałem, jak najbardziej. Też czasami nieruchomość była remontowana powiedzmy 15 lat temu i wygląda nie najgorzej, aczkolwiek nie pasuje do aktualnych trendów. No i niestety może być kwalifikowana do potencjalnych kupujących jako do remontu, ponieważ no powiedzmy kolorze płytek <laughs> w tym odcieniu już po prostu to jest niemodne i każdy kupujący chce to skuwać, co też wiadomo znacząco obniża wartość danej nieruchomości. No i czasami sprzedający nieruchomości tego typu no myślą sobie, dobra, chce pan sobie zmieniać te płytki, to opuszczę panu 20 tysięcy z ceny, no i sobie pan rób. No niestety w praktyce mało jest takich chętnych, no i te mieszkania do remontu wciąż stoją. Bardzo często z naszego doświadczenia sprzedanie nieruchomości tak jak jest versus inwestowania w remont jest dużo lepszym rozwiązaniem, zwłaszcza dla osoby sprzedającej. Zwłaszcza dla tych, którzy nie chcą się angażować swojego czasu, czy też energii i dodatkowych pieniędzy, no bo warto zaznaczyć, że no remont nieruchomości taki gruntowny to jest kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy złotych. I często taki właściciel może lepiej wyjść na tym ostatecznie finansowo, niż by te pieniądze zainwestował. Zwłaszcza jak ktoś się nie zna za bardzo na remontach, może zrobić no w nie takim stylu, jaki aktualnie i trendach, jaki aktualnie poszukują kupujący, lub najzwyczajniej w świecie przepłacić za remont nieruchomości, no to też może go oczywiście kosztować i tych pieniędzy potem w sprzedaży nie odzyska. No i też czasami wygląda to tak, że jak ten sprzedający już zrobi ten remont, no to niestety tylko mu się podoba ta nieruchomość wyremontowana, a niestety żadnym kupującym. No i wtedy jest oczywiście <laughs> problem, no bo kupujący ma za to płacić ostatecznie, a nie sprzedający. Sekretne sposoby, jak wycenić mieszkanie do remontu. Pierwsza rzecz to jest przegląd rynku. Przeanalizuj ceny ofertowe w okolicy, co jest wystawiane i po remoncie, i do remontu, i <clears throat> weź generalnie wszystkie oferty w okolicy No i generalnie taki proces takiej rzetelnej wyceny zajmuje nawet dla nas kilka dobrych godzin, ale Ty na swoje potrzeby możesz wziąć ceny ofertowe z okolicy, no i <clears throat> obliczyć sobie średnią, ile ta średnia wynosi i odjąć od tej średniej najzwyczajniej w świecie ten koszty remontu. Dla przykładu, jeżeli średnie ceny ofertowe w okolicy wynoszą 10 tysięcy za metr, możesz odjąć 25%, czyli te 2,5 tysiąca z metra i za tyle wystawić swoją nieruchomość. No i tak naprawdę zobaczyć, jak rynek zareaguje, czy w ogóle dzwonią jacyś konkretni klienci, którzy chcą zobaczyć tą nieruchomość, czy tylko oglądacze, którzy się chcą zapytać, a jaki jest widok z okna, czy na pewno chce pan sprzedać, tak? Także warto mierzyć jakiś konkretny ruch, no i przechodząc do kolejnego punktu, co zrobić, aby ten ruch wygenerować na ofercie. Jak stworzyć atrakcyjne ogłoszenie mieszkania do remontu? Pierwsza rzecz, podkreśl atuty, jakie będzie miał potencjalny kupujący, czyli uderz w jego wyobraźnię. Co mam na myśli? Lokalizacja. Co jest w okolicy, ile mamy do metra, do przystanku, jaka infrastruktura jest wokół, jakie parki, jakie restauracje, lokalizacja. Pamiętaj, nieruchomość to jest lokalizacja i mając mieszkanie do remontu nie chwalisz się, jakie masz tam piękne wnętrze, tylko chwalisz się lokalizacją. I też aranżacja, potencjalna aranżacja, czyli co ten klient może zrobić w danej nieruchomości, no bo takie nieruchomości do remontu mają takie plusy, że można je zrobić po swojemu i warto uwydatnić, co on tak naprawdę tej nieruchomości może zrobić. Punkt drugi, wizualizacja remontu, a bardziej tego mieszkania, jak one może wyglądać. Warto zainwestować kilka tysięcy złotych od architekta, on Wam zrobi wizualizację całego mieszkania i to wygląda jak realne zdjęcia, tylko że już po remoncie. Albo możecie użyć sztucznej inteligencji, wygeneruje Wam zdjęcie przykładowej nieruchomości po remoncie. Po co takie rzeczy się robi? A po to, żeby w ogłoszeniu przyciągnąć tego kupującego, żeby w ogóle kliknął na te wasze ogłoszenie i w ogóle chciał z wami rozmawiać i w ogóle zwrócił na to uwagę. Bo jeżeli mamy mieszkanie, zdjęcia starej boazerii w przedpokoju, no to naprawdę nie zachęca potencjalnego kupującego. Ale fajne zdjęcie wykończone, no oczywiście się potem się dowie, że musi sam sobie to zrobić, ale to już jest jakiś punkt zaczepienia, aby choćby porozmawiać z realnym kupującym, a nie czekać na niego miesiącami czy też latami. Plan oraz możliwości aranżacyjne. Ważniejsze od zdjęć tak naprawdę w mieszkaniu do remontu jest plan sporządzony i też co na tym planie można zrobić, czy przenieść kuchnię, czy zrobić dodatkowy pokój, czy powiększyć salon, w zależności oczywiście od nieruchomości. Także warto zwizualizować potencjalnemu kupującemu, co można tak naprawdę zrobić po remoncie w danej nieruchomości. Już ostatni punkt.
Kim jest idealny klient na mieszkanie do remontu, czyli kogo tak naprawdę szukać, aby dobrze nam zapłacił? Młode rodziny. Czemu młode rodziny? Młode rodziny często cenią sobie, że mogą zrobić coś po swojemu, pod własne dyktando. Mają wizję, czas, pieniądze i energię, aby taki remont przeprowadzić i po prostu wolą samemu robić tego typu rzeczy. Dlatego to jest świetny target, aby tego typu klientów targetować w swoim ogłoszeniu, czy też w marketingu, jaki stosujemy przy sprzedaży. I drugi punkt są to inwestorzy. Profesjonalny inwestor, który wie, jak remont przeprowadzać. Często ma też swoje zaprzyjaźnione ekipy remontowe. No i jakby on wręcz szuka tego typu nieruchomości, bo wie, że zrobi sobie, wykończy trochę taniej, bo ma sprawdzone materiały i też być może inwestuje i chce zrobić to pod wynajem, także też woli to zrobić po swojemu niż coś wykończonego. I taki inwestor z reguły jest dużo bardziej konkretny w swojej decyzji i ma też często gotówkę na zakup. Takim przykładem jest nasza firma Awentin Inwestycje, gdzie <clears throat> my kupujemy naprawdę w każdym stanie technicznym, już wszystko przeżyliśmy i mieszkanie po pożarze, po paleniu, po tak naprawdę wszystkim. Kupujemy takie nieruchomości za gotówkę szybko. A jeżeli jesteś zainteresowany tego typu usługą, no to zgłoś się, link poniżej w opisie tego odcinka. Jak usłyszałeś w tym odcinku, sprzedaż nieruchomości do remontu, nie musisz oznaczać straty, a wręcz można na tym sobie fajnie zarobić. Wystarczy tylko kilka prostych metod, które opisałem w tym odcinku i naprawdę można wyjść z tej sytuacji obronną ręką, bo to fakt, mieszkania do remontu trudniej się sprzedają, ale po zrobieniu tych prostych zabiegów naprawdę da się to sprzedać dobrze w rynkowej cenie i zarobić tyle, no ile jakby dana nieruchomość jest realnie rynkowo warta. Jeżeli nie masz doświadczenia w remontach, to jak już pewnie wyczytałeś z tego odcinka, zdecydowanie odradzam Ci tego robić. Możesz przepłacić albo zrobić nie tak jak trzeba. Dlatego oszczędź te pieniądze i nerwy i próbuj tych innych sił. Albo jeżeli w ogóle nie chcesz się zajmować się procesem sprzedaży, zapraszamy na naszą stronę Awentin Inwestycje. Link też do pełnego artykułu na temat remontów w opisie tego odcinka. A ja co, moi drodzy, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do oglądania innych odcinków. Cześć, do usłyszenia.